Cześć słodziaki, czas na wielki challenge! Kontynuujemy zabawę z kolorami. Jak widzicie, wokół jest mnóstwo koloru fioletowego, także dzisiaj cały dzień na fioletowo. Wpadajcie koniecznie też na kanał do Sylwii. Sylwia testuje, zobaczyć piękny challenge na żółto. I oczywiście bardzo Was proszę, żebyście w komentarzu dali znać, jaki kolor chcecie jeszcze zobaczyć na naszych kanałach. W dzisiejszym fioletowym dniu oczywiście nie będę sama, dołączy do mnie Sylwia, także zaczynamy!
Odkładaj telefon, zaczynamy zabawę.
Zaczynamy.
Proszę bardzo, to jest dla Ciebie fioletowa torebeczka.
Uuu! Pierwszy fioletowy gadżet.
Otwieraj.
Ej, tu coś szeleści.
Otwieraj, ale uważaj, możesz wyciągnąć tylko jedną karteczkę.
Wow, zobaczcie to. Tu są jakieś kwiatowe, piękne, fioletowe oczywiście karteczki. No i zaczynamy. Mamy pierwszą wylosowaną karteczkę i są to owocowe zakupy. No to co? Chodźcie ze mną. No dobra, słuchajcie, to czas wybrać się na zakupy w poszukiwaniu fioletowego jedzenia. Zaczynamy od owoców. Udało mi się znaleźć przepyszne borówki fioletowe, także zgodnie z dzisiejszym odcinkiem lecimy dalej szukać jeszcze jakichś owoców i udało się znaleźć słodkie i bezpestkowe winogrono, które na pewno będzie przepyszne. Trzeba teraz dorzucić jakąś przekąskę i udało mi się znaleźć jakieś chipsy z platanu. Totalnie nie wiem, co to jest, ale uwaga, ostre. Jak będzie ostro, to musi być też słodko, czyli czas na czekoladkę. Jak fioletowo, to oczywiście milka. Coś do picia? No to właściwie jedyne fioletowe, co udało mi się znaleźć, to sok z czarnej porzeczki, ale idealnie się tutaj komponuje. No i co do kasy? Nie, jeszcze coś słodkiego. Dorzuciłam kolejne ciastka. To co? Testujemy!
Hello, hello! Jestem z zakupami.
Jak na zakupach?
Super, mega owocne, no i oczywiście fioletowe. To co? Zaglądamy do środka.
No pokaż, co ty tam masz.
Taram, taram, taram.
O, jak dużo... Co to jest?
Nie wiem. Chipsy z plantana o smaku chili. Co to jest plantan? Szybko piszcie w komentarzu, bo ja nie wiem. Wygląda jak banan. Milka, milka mega fioletowa. Jeszcze jedna milka. Jeszcze jedna milka. Jeszcze jedna milka.
No tak, no kolor fioletowy to kolor Milki.
Jeszcze dwie milki.
Wow, ile czekolady zwariowałaś!
Całe mnóstwo. No i oczywiście jeszcze coś do picia, ale moi kochani, nie zabrakło też owoców, które zdążyłam umyć, tak żeby można było ich spróbować, także udało mi się znaleźć fioletowe boróweczki, no i winogrono. Moje zakupy były owocne i udane, a jak na owoce przystało, to ja sobie może posmakuję tej przepięknej borówki. Proszę Cię uprzejmie, oczywiście, że tak.
Czy ja też mogę?
Mój kamerzysta jako pierwszy.
Pyszne, uwielbiam je.
Słodziutkie.
Przepyszne. Co tam jeszcze masz oprócz borówek?
Winogrono, chcesz? Co dobre winogrono? Sylwia już tam zjadła wszystko.
Przepyszne.
Aha, ja próbuję.
Czy ono trochę nie smakuje śliwką?
Ale faktycznie nie ma pestek.
No nie ma. Idealne kupiłaś.
Ej, jak śliwka.
Ode mnie masz tutaj lajka i mam nadzieję, że wszyscy też zostawią lajki, bo pierwsze zadanie zaliczone.
Kciuka do góry. No właśnie.
Chcesz się bawić dalej?
Oczywiście.
No to sięgaj.
Ja już zaglądam, słuchajcie, do kolejnej karteczki. Kolejne zadanie przede mną. I uwaga, uwaga. Słodycze! Ale idealnie się trafiło.
No to słuchaj.
No słuchajcie, słodycze dzisiaj u mnie nie zabrakło, więc co, Sylwia, chyba od razu mam zaliczone zadanie. Dobra.
Ale co chcesz zjeść?
To dla ciebie, to dla mnie.
To dla mnie?
To dla ciebie, to dla mnie, a to musimy posmakować razem.
No nie.
To co? Otwieramy razem Milka Secret Boxy.
Jestem. Mam nadzieję, że trafię na jakąś fajną figurkę.
Ej, no właśnie, ja bym chciała, żeby ona była fioletowa. Taram, taram.
Poczekaj. Ja nie pamiętam, z której strony co jest. I ja mam czekoladę.
A, ja też! Taram, taram.
Z czekoladą. Co masz? Bo ja figurkę.
Poczekaj.
Tadam, tadam. Ej! Brokatową mam!
A ja mam fioletową!
Ponoć te brokatowe są chyba jakieś takie rzadkie do zbierania.
Ej, ty masz szczęście.
Ale czad! Nie wiem, kto to.
Ja nie wiem co to, ale jest fioletowe.
A ty masz prawdziwą krowę Milkę, zobaczcie.
Więc idealnie, słuchajcie, na dzisiejszy odcinek.
Ja muszę zerknąć.
Mega.
Brokatowe Fredo. Wielkie! Ja myślałam, że to jest taki jakby medal. W ogóle to jest medal Milki, zobaczcie. Idealnie pasuje.
Sylwia zaczęła się, słuchajcie, tutaj cieszyć z Fredo, a ja już zdążyłam zjeść medalion. Znaczy posmakować. Słuchajcie, takie challenge ja mogę robić, bo mogę zjeść mnóstwo przepysznych rzeczy. A że fioletowa jest Milka, o, Sylwia wybiera owoce.
Nie. Dla mnie to jest lepsze. Zdecydowanie.
Najważniejsze, że jest fioletowo.
Iza, odkładaj te słodycze. Ona już tutaj na mnie zerka.
Ale jeszcze nie skończyłam!
Nie, nie, odłóż, odłóż to, proszę bardzo. Ja otworzyłam to cudo fioletowe. Co prawda w środku te chrupki nie są fioletowe, ale pudełko się zgadza. Bierz to.
To wygląda jak banan.
Chili.
Ale to jest...
No, mi się wydaje, że to jest banan. I jak? Ostre?
Wiesz co? Nie wiem, co to jest. Czuję konsystencję chipsa, takiego zwykłego ziemniaka, który wygląda jak banan. Nie jest w ogóle słone, tylko jest ostre. Po chwili w ogóle zmieszało mi się z tą słodkością tych poprzednich słodyczy, które zjadłam i mega mi to nie smakuje. Czerwone.
Rezygnujesz?
Rezygnuję. Słuchajcie, dobre, ale za ostre. Jeśli ktoś lubi ostre, polecam. Naprawdę serdecznie polecam. To co? Bawimy się dalej?
No oczywiście, tam z tyłu masz, o, torebkę i losuj kolejne zadanko.
Losujemy, taran, losowanko, losowanko i taran, taran, taran. Fioletowe włosy przez godzinę. O nie.
Jest! Czekałam na to najbardziej. No dalej, no co? Co taka załamana jesteś? Proszę bardzo.
Taran, och, jak ja nie lubię tego robić. Generalnie świetnie pasują mi do dzisiejszego odcinka. Chyba się z nimi zaprzyjaźnię na dłużej. Co ty na to?
Moim zdaniem jest the best. Ej, podoba Ci się chyba w tej peruce, co?
Tak. Trochę mi leci na włosy.
Co tam masz?
Losowanko. Kolejne losowanko. Uwaga.
Pokaż.
Taran, taran, taran.
W co chcesz zagrać?
Fioletowa gra. Zaraz zobaczysz. Dobra, z fioletowych to ja właściwie widzę chyba tylko to moy, nie wiem co to jest, jakiś stworek, moy 6, 7, 5, nie wiem którą wybrać, może siódemkę, to chyba wygląda na najmłodszą, tak więc pobieramy. Ok, gra pobrana, także wchodzimy, zobaczymy co tutaj na nas czeka. Jakiś Virtual Pet Game, czyli podejrzewam, że będzie to opieka nad tym fioletowym stworkiem. Dobra, widać zadowolenie na jego twarzy. I co tutaj się będzie działo? Zobaczcie, zajadają się przepyszną babeczką, ale zadowolony. Okej, czyli wygląda na to, że będziemy się musieli nim zająć. Jakby go tutaj nazwać? Napiszemy fioletowy, albo nie, wiecie co, nazwijmy go purple. Tak jak dzisiejszy odcinek, jak na fioletowy przystało. Dobra, to może czas na coś do jedzenia.
Jak widzę, na razie jego potrzeby są wszystkie w miarę dobre, więc jakby nic się tutaj złego mu nie dzieje. Nie jest ani głodny, ani nie chce się wykąpać, ale ja muszę oczywiście wszystko tutaj sprawdzić w tej grze. Chyba trzeba będzie go teraz jakoś spłukać, ale nie do końca wiem jak. O, chyba tak, dobra. Zaraz zobaczę, czy można z Purple jakoś się pobawić albo pograć. Chyba można, ale super. Dobra, żeby był nasz zwierzak cały czas, to zagramy sobie tutaj w jakiś taki wyścig. O matko, ile tutaj tych zwierzaków! Słuchajcie, ja gram z jakimiś innymi moy, czyli z innymi fioletowymi stworkami. O nie, o nie, spadłam i zaczęłam od nowa. A oni wszyscy już tak daleko polecieli. Chyba ich nie dogonię, słuchajcie. O nie, poślizgnęłam się na skórce od banana. I nie, dobra. A oni wszyscy tam spadają, czyli może jest szansa, że ja wcale nie jestem tak źle. Słuchajcie, ktoś już jest na mecie, ale mam trzecie miejsce, czyli nie jestem wcale ostatnia. Wow! Słuchaj, gierka całkiem fajna. Widzę, że można się nim opiekować, można się nim bawić. Można oczywiście, jak jest zmęczony, położyć go spać, można z nim ćwiczyć, skakać na skakance. Naprawdę mnóstwo fajnych, ciekawych opcji, także gierka warta zauważenia. Jeśli się Wam podoba, to oczywiście dajcie znać, a ja śmigam wykonywać kolejne zadania w naszym dzisiejszym challenge'u 24 godziny na fioletowo.
Iska, widzę, że ta gra cię wciągnęła, bo już prawie godzinę tutaj siedzisz. Pokaż, co ty tam masz.
Nasz Purple jest już tak padnięty, że muszę go położyć spać. Zobaczcie, baterii low.
Jak słodko!
Dobra, zasłoniłam mu roletkę i zobaczcie, jak słodko śpi.
Ty wiesz, że grałaś tak długo, że minął ci challenge godzinny z włosami?
Czyli zaliczone.
Tak, możesz ich ściągnąć, albo zostajesz w nich? Nie, ściągasz. O rany!
Torebeczka.
Czeka.
Dzięki.
I ja tylko ci powiem, że tam w środku naprawdę są jeszcze niezłe zadanka.
No dobra, uwaga, uwaga. Losowanie kolejnego i mam coś, ale długie. Challenge. Jakim owocem jestem? Czyli co? Gramy!
Ja jestem gotowa.
Ja też.
Mam już tutaj karteczkę, ale nie pokazuję, nie pokazuję.
A mogę ja pokazać Wam? Mogę, nie?
No może, ty, ale poczekaj.
Ale nie patrz się. Każda z nas wymyśliła jakiś owoc, który wzajemnie sobie nakleimy na czoło. Sylwia nie wie, co ja tutaj napisałam, a ja nie wiem, co Sylwia napisała tam. Także, moi drodzy, zamieniamy się karteczkami.
Jak?
Ja przyklejam tobie to.
O rany! Dasz radę?
<laughs> Dobra, Sylwia już jest jakimś owocem.
Zasłoniłaś mi tu wszystko.
I teraz ja.
Czekaj.
Ach, dzięki, wbiłaś mi to do głowy.
Proszę bardzo. Mogę zacząć?
Możesz, wymieniamy się pytaniami. Dobra.
Czy rosnę w Polsce? Czy rosnę w Polsce?
Tak. Mogę to samo pytanie?
Dobra, teraz ty. Możesz to samo.
Dobra, to czy rosnę w Polsce?
Nie.
Nie?
Nie.
Ale mi wymyśliłaś jakiś zagraniczny...
Czy mam pestkę?
No nie, w sumie mogę odpowiadać albo tak, albo nie.
Tak albo nie, tylko czy mam pestkę?
Nie. No, jedno nie. Jestem słodka.
Ej, wszystkie owoce... A nie, no nie wszystkie są.
No nie wszystkie.
Jesteś słodka, no.
Jestem słodka?
Jesteś słodka.
Nic mi to nie dało, ale zapytałam.
Jesteś, no. Czy ja rosnę na drzewie? Na drzewie.
Nie, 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 nie.
Nie, nie na drzewie. Czyli odpada mi tam.
Nie? Dobra, czy można mnie kupić o tej porze roku? Teraz, u nas.
Tak.
Dobra.
Teraz ja. To ja może pójdę w kolory. Czy jestem czerwona?
Tak.
Jestem czerwona, okej.
Ale sobie zawęziła, słuchajcie, krąg wyszukiwań.
Bo najwięcej jest chyba owoców czerwonych.
A ja, czy jestem żółta?
Nie. Czy trzeba mnie obierać ze skórki?
Tak. Czy jestem duża?
Nie. Nie.
Dobra.
Czy zmieszczę się w dłoni?
Tak.
Okej.
A czy ja mam pestki?
Chyba tak.
Tak?
Chyba tak. Czy mam szypułkę?
Masz.
Dobra, teraz ty.
No to już wiesz, czym jesteś.
No ale to za chwilę powiem. Jeszcze coś.
Czy jestem zielona?
Nie.
No to ja już nie wiem, czym ja jestem.
Czy ja jestem truskawką?
Jesteś.
Dziękuję. I tu mam napisane truskawka?
<laughs> A ja nie zgadłam.
Czekajcie. Truskawka! A ty w ogóle masz coś, co jest też fioletowe na zewnątrz. Tak poszłam w ogóle w ten klimat.
Fioletowa? Czy jestem winogronem?
Nie.
Borówką?
Nie.
Fioletowa. Nie wiem, figa?
Tak.
Co? Jestem figą?
Tak.
Naprawdę zgadłam? Ale zostawiłam puder. Figa! Faktycznie! Ale zaczęłam lecieć po fioletowych owocach. Sylwia mi podpowiedziała.
No tak pomyślałam, że fiolet tutaj wybiorę.
Dobra. Czyli co? Challenge zaliczony. Kolejne losowanko.
No raczej. Coś tam masz jeszcze w środku?
Challenge poszedł całkiem nieźle. Tak, oczywiście. Tu są jeszcze, słuchaj, chyba z 3 karteczki. I losuję pierwszą, taką troszeczkę pogiętą. Napój! No to już chyba jest zaliczone.
A, no ty byłaś na zakupach, nie? No to proszę bardzo, w końcu możesz się tego...
Byłam na zakupach.
Co to jest w ogóle? Pochwal się.
Czarna porzeczka, nektar. Ale pachnie!
Gwinta. Kwaśne?
Kwaśny! Szybkie, ale mega kwaśne zadanie.
Żyłaś?
Przeżyłam.
Nie koniec.
To nie koniec!
Pędzimy. Słuchaj, już jest dosyć późno, ale tam są fajne karteczki jeszcze, bo nie wylosowałaś. Czego?
Lody!
Pędzimy na miasto, na lody.
Wow, w końcu!
Zabieramy naszych widzów do naszego kochanego miasta.
Ja, mój fioletowy Pure Spec i mój fioletowy kamerzysta jesteśmy już na mieście i idziemy w poszukiwaniu fioletowych lodów. Chodźcie z nami! Mały przystanek na trasie i mały challenge dla Was. Spróbujcie zgadnąć, w jakim mieście jesteśmy. Problem.
Co się dzieje?
Nie ma lodów. Znaczy są, ale nie fioletowe.
No, nie ma fioletowych? No nie, no musisz szukać, no musisz wykonać challenge. Będziemy tutaj do nocy siedzieć najwyżej.
Słuchajcie, dwie lodziarnie zaliczone. Na szczęście jest mega ciepło, świeci słońce, więc możemy szukać dalej. Pomóż mi, Sylwia.
No pomogę ci, no jestem cały czas z tobą, z kamerą, to co, idziemy dalej?
Idziemy. A czy wy już zgadliście, w jakim mieście jesteśmy?
No właśnie.
I jak? Trzy lodziarnie odwiedzone i na razie klapa. Są różowe, są niebieskie. Widzieliście w ogóle lody Psiego Patrolu?
Widziałam, mega!
Oszalałam. No mega, ale ja szukam fioletowego i naprawdę muszę go znaleźć, żeby ten challenge był zaliczony.
No dobra, to idziemy dalej.
A może już wiecie, gdzie jesteśmy?
Ja chyba przejdziemy dzisiaj całe miasto.
Jestem zmęczona już. A lodów jak nie było, tak nie ma.
Zmęczyłaś się?
Jestem głodna.
No to idziemy dalej. Pokażę ci jeszcze jedno fajne miejsce, gdzie jest lodziarnia.
Ja już widzę chyba.
Przy tajemniczych schodkach.
A, już wiem gdzie.
Idziemy. O, dokładnie. Tam musimy wejść. Idziemy. Tutaj, zobacz.
Idziemy.
Tajemnicze schody.
Dobra.
A nie, przepraszam. Magiczne schodki.
Właśnie, nie tajemnicze, tylko magiczne. Śmigamy.
No i mam nadzieję, że tutaj coś znajdziemy już. Tam znalazłaś.
Nie jest to całkowicie fioletowy lód, ale jest czarna porzeczka. No jest fioletowy czy nie?
No tak fioletowo-bordowy, no ale ja widziałam, by musiały być lody jagodowe, nie? A nigdzie nie było.
Nie było. To co, zaliczasz mi to zadanie?
No zaliczam ci oczywiście. A dobre są lody?
Trochę kwaśne, ale mogą być. Nie ma ostatniego zadania?
Jest i musisz zajrzeć do środka. Koniecznie dasz radę? Poradzisz sobie?
Dam radę.
Dobra, masz. Co ty tam masz jeszcze?
Fotka na mieście!
No, mówiłam, że ostatnie zadanie będzie idealne, ale ja ci daję jeszcze dodatkowy challenge. Musisz zrobić 3 fajne fotki.
Trzy fajne fotki. To co?
Co tam wymyśliłaś?
Lecimy. No zaraz zobaczysz. Proszę, weź mój telefon.
Co mam zrobić?
No i zrób mi zdjęcie.
O rany, ale misja to ja mam z aparatem i z telefonem.
Dasz radę.
Zobaczcie, jak ja mam to zrobić tutaj. No dobra, to poczekajcie, uwaga.
Dasz radę. Gotowa?
Brałaś?
Będziecie cokolwiek widzieć. Wybrałam jedną, którą za chwilę zobaczycie. Ja jestem mega szczęśliwa. To co? Jeszcze dwie. Zobaczcie, jakiego fajnego mopsa znalazłam i to z nim będzie właśnie kolejna fotka. Sylwia, jesteś gotowa?
Jestem.
To co? Aparat w dłoń i lecimy. Ja mu wyślę buziaka.
Czekaj, czekaj. Zrobiłaś dwie fotki, a ja mam pomysł jeszcze na trzecią.
No.
Bo w naszym mieście jest takie magiczne krzesło.
No jest.
No i musisz na nie wejść i zrobić zdjęcie.
O nie! Ale ono jest duże, ja się będę musiała tam wspinać.
A wiesz, o co chodzi? No właśnie. Wydaje mi się, że tam musimy iść, w tamtą stronę i szukamy.
To chodźcie. Zwariowała, zwariowała.
Znalazłyśmy. Ale to nie to krzesło. To to krzesło, co jest za tobą.
Ja mam tam wejść.
Nie wiem, jak masz to zrobić, ale musisz tam wejść. Iza, Iza. Ej, dobra jesteś.
Ej, nie było tak źle, jestem na górze.
Jezu, jaka jesteś wielka. Siadaj teraz. Poczekaj, poczekaj, bo ja tutaj widzę, że ty jeszcze coś tutaj zabrałaś. To jest coś, czego jeszcze nie jadłaś. To masz fioletową przekąskę.
Fioletowa przekąska w fioletowym odcinku na wielkim krześle w nagrodę specjalnie dla mnie. To co? Zajadamy się. Dobra, ostatnia fotka zrobiona. Ja wybieram tą, którą za chwileczkę zobaczycie. Jest mega. Z dzisiejszego challenge'u będę miała wspaniałe pamiątki.
Kończymy!
Kończymy dzisiejszy fioletowy challenge, a waszym bojowym zadaniem jest oczywiście napisanie, jaki kolor kolejny chcielibyście zobaczyć na moim czy też Sylwii kanale.
Koniecznie, koniecznie coś wymyślajcie.
Bawiłyśmy się świetnie?
Mega, mega.
Trochę pozwiedzałyśmy, dużo zjadłyśmy i jesteśmy mega zmęczone. A teraz jeszcze czekam na komentarze, w jakim mieście jesteśmy. To co? Do zobaczenia.
Dzięki wielkie. Pa!
Pa!